Hi YouTubers! Siemanko, dzisiaj jestem z moją dziewczyną Karoliną i oczywiście wszyscy wiedzą, że ona jest moją dziewczyną, ale nie wiem, po co o tym powiedziałem.
Cześć. Musiałeś to powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Dobra.
W dzisiejszym odcinku będziemy testować holenderskie słodycze, bo jesteśmy w Holandii. Wszyscy zadają pytanie właśnie, co się dzieje z tymi słodyczami niezjedzonymi i jedzą je po prostu inne osoby, więc nie jest tak źle.
Inni też testują i próbują, spokojnie.
Tak, jesteśmy w pięknej Holandii i mamy piękne, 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 cudowne wiatraki i zajebiste słodycze też.
Właśnie co do tych słodyczy, to wam powiem, że oni jedzą strasznie słodkie rzeczy i mało czekolady, co mnie...
Dużo miodu, mało rzeczy, które są w czekoladzie, więc
Dla mnie tak średnio, ja lubię wszystko czekoladowe, ale tutaj jest wszystko bardzo słodkie i w lukrze.
to jest przeciwieństwo Stanów, bo tam wszystko było prawie w czekoladzie.
Wszystko jest w lukrze. Tak, w lukrze, słuchajcie, i w...
Lukrze, dobrze mówisz, w lukrze, tak.
Nie, i wiesz w czym? I w maśle, i pełno masła.
I w maśle, o właśnie, no masło to też jest spoko.
Pełno masła.
Mamy też challenge, żeby Karolina różne rzeczy czytała po holendersku. Piona, mam nadzieję, czy...
A ty będziesz sprawdzał, czy mi się to udaje.
No to oni ocenią sami. To na bank przeczytasz.
Tak wygląda i to się nazywa Zachte Fudge Karmel. A tutaj jest napisane na dole Lekkers for... Dobre dla kogo?
No, takich, co lubią korzystać z życia.
A to dla mnie. <laughs>
<laughs> Trzymaj kostkę. Ja to uwielbiam, wiecie.
To jest jak krówka, ale taka sucha.
Miękka.
Nie ciągnie się jak takie nasze ciągówki.
No, słuchaj, jak się rozwala.
Mhm.
Tak.
Podobne coś dostaniecie w Ikei. W słodyczach na wagę.
Mhm.
To jest dobre.
Bardzo dobre, nie?
Mhm. Bichette. Bichette. Zachte Hums met echt vruchtsap. Zachte to są jakie?
Miękkie.
Miękkie gumki, żelki z prawdziwym sokiem z owoców.
Wow, świetnie.
Trochę już umiem.
Są świnki.
Takie świnki. Pachnie ładnie, truskawkami takimi sztucznymi, jak mamba.
No, jak mamba, naprawdę.
Mhm, jak mamba.
Bardzo dobre, nie?
Bardzo.
Świnki są zarąbiste.
Jestem w ogóle fanką czekolady i żelków najbardziej na świecie. Więc jestem na tak.
Ale ja nie lubię takich żelków gumowych, lubię takie, co się rozpuszczają. Okej, a propos masła, to mam dla ciebie.
Gevoelde koek.
Coke? Cook.
Koek. Gevoelde koek. Tak?
Met? Met?
Met roomboter en amandelspijs. Z masłem i z migdałem i smakiem migdałowym.
No dobrze powiedziałeś, dobrze.
To będzie bardzo tłuste. Oni mają bardzo tłuste takie ciastka.
Jak roomboter, to już wszyscy wiemy, że to jest masło.
To wszystko jest tłuste i to wygląda...
Uważaj, rozwaliłaś. Chcieliśmy może to pokazać. To jest takie bardzo ładne ciastko w środku, okrągłe. Jest bardzo dobre. Jak ja to lubię. Chyba same <laughs> dobre rzeczy wybrałem.
Dobre. W środku ma taką masę, jak w niektórych... U nas też coś takiego jest właśnie z tym migdałami. Ale co?
A dobra. Nie. Tak, w ogóle Holendrzy jedzą bardzo dużo ciast, ciastek, ciasteczek.
Mam dużo ciastek.
To jest apel <laughs> Kruimel Koken. Mlecznym ciastkiem. Melk to mleko, nie?
To chodzi chyba bardziej o kruszonkę.
Dobra, ale jest jabłkowe.
Tak smakuje.
Dominika kiedyś moja przyjaciółka przywiozła z Holandii. A tak? Ej, to jest miękkie w środku, a na zewnątrz bardzo sztywne.
Uważaj, uważaj. Pół? Aż?
Mhm.
Nie, ja 1/4 zjeść.
Wiecie co, bardzo dobre, ale bardzo, bardzo słodkie. Nie podoba mi się to, że jabłka są w formie dżemu, a nie takie jabłka, jabłka. Jak u nas są na przykład jabłkowe rzeczy.
Cały dzień mógłbym zjeść.
Ale dobre, dobre.
Same dobre rzeczy mamy dzisiaj. Myślę, że to będzie bardzo dobry filmik.
Nie. Jedna rzecz będzie niedobra. Stroopwafel. I to jest taki wafel, który ma w środku karmel. Trikiem jest to, żeby go położyć na gorącą herbatę albo kawę, przykryć to, poczekać parę minut, to się tak fajnie rozpuszcza i wtedy tak się ciągnie. To jest takie dobre. Naprawdę. Dobre. Ten uwielbiam. Pyszne. To jest bardzo dobre. Jeżeli będziecie w Holandii, musicie tego spróbować.
Musicie.
Pyszne. Sinus Snipers. Snipers. Jak to się czyta?
Taka ty jesteś dzisiaj czekoladowa.
To jest dobre. To jest jak nasza... Mamy takie coś, takie galaretki w czekoladzie, po prostu one są takie właśnie.
Tak?
Pyszne. To jest pyszne, to mogę zjeść całe.
Ten życie.
Lecimy dalej, ale już się zasłodziłam, przyznam wam. Chociaż mnie ciężko zasłodzić. O nie.
Najfajniejsze rzeczy.
To się nazywa drop. I to jest autodrop w samochodziki i podobno Holendrzy to wożą też w samochodach.
Drop. Autodrop.
Kiedyś mi koleżanka też powiedziała, że każdy Holender czy każdy Belg ma w samochodzie właśnie dropa, takie, czyli czarne takie anyszki.
Autodropa? No to jest zapakowane jak kawa.
Ale śmiesznie, pokaż to.
Jak kawa.
Pachnie winem. To są winne te gumki, nie?
Na autodrop i winne?
W sensie...
Ale weź czarnego wziąć.
Masz, to próbujemy.
O.
Czyli czarne z tym.
Mamy autobus piętrowy.
Do połowy było dobre. No nie powiem, żeby to był szał.
No. A nie lubię dropa, naprawdę nie lubię anyżu.
Ja zawsze robię tak, że wyjadam te wszystkie inne i zostawiam anyż. Kumpla dostałam wielką paczkę anyżkowych żelek, bo powiedział, że myślał, że ja lubię. <laughs> Mi przywiózł tego pakę. Nie, tak taki, nie wiem po co ludzie to jedzą, żebyś tak orzeźwić.
Niektórzy bardzo lubią anyż.
Współczuję tym ludziom, ja wolę czekoladę.
Przecież jest czekolada z anyżem?
Nie, mam nadzieję, że
Nie zmarnowali czekolady.
nie zmarnowali czekolady na anyż. Dobra.
Napijmy się trochę wody.
Mamy jeszcze dwa, które będą bardzo słodkie i bardzo zapychające. Ten najgorszy zostawiam na koniec. Boter Koekjes. Bereid met roomboter.
Świetnie.
Czyli takie wszystko jest z masła, po prostu to jest maślane ciastko, ale to jest tak tłuste, że aż tutaj tłuste jest opakowanie, to jest całe maślane, to jest tak, tak bardzo tłuste.
Dokładnie.
Wczoraj to jedliśmy, Darek zjadł trzy, ja zjadłam jedno i miałam dosyć, bo to było takie zapychające.
Jezus, to jest takie dobre.
Próbujemy.
Jest jak masło bym jadł.
To jest takie tłuste, to jest tłuste już w palcach. I ciężkie to ciastko jest. Jest pyszne, ale tak zamula.
No, trochę.
Wiecie, jak to smakuje? Jak spód od ciasta. Taki maślany spód od ciasta.
Nie upieczone jeszcze.
Nie, upieczony, ale taki maślany, który jest tak przemielony, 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 nie ma grudek żadnych. Jest taka masa.
Od sernika taki spód.
Takie zamulające. <laughs>
Zostało nam najlepsze ciastko.
Mam tłuste paluchy.
Różowe ciastko.
Aardbeien Cakes. Czyli truskawkowe ciasteczka. I to po prostu cukier taki na wierzchu. O nie, to są jakieś muffinki. Pachnie sztucznie truskawką. To jest dżemowy znowu, nie ma tu owoców, tylko jest dżem.
Pod spodem.
Nie. Ble.
To ciastko nie jest dobre.
To jest okropne ciastko, jest bardzo słodkie, sztuczne, wszystko jest tu sztuczne. Od lukru przez ciasto po dżem. No jest okropne. Jesteś prawdziwym słodziakiem teraz. To się zasłodziłeś.
O, jaka jesteś kochana. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że uzbieramy te 10 tysięcy. Zobaczcie też filmik z Karoliną, naciśnijcie na nas. Tam zobaczycie, jak się całujemy. Tak.
Jak chcecie zobaczyć, jak się całujemy, to wpadajcie i zobaczcie. Przy okazji tam był jeszcze challenge, ale tam się głównie całowaliśmy.
Bo jeszcze... Tak.
Dobra, pozdro, DG!